<clears throat> Już, tak? Nagrywamy? To się nagrywa? Jak się stałam półwampirem? Nie pamiętam dokładnie. Nie, nie ugryzł mnie żaden wampir. Co wy mi tu za jakiś wywiad z wampirem odprawiacie? Prawdziwe życie to nie jest jakaś filmowa fikcja. Chcecie wiedzieć, jak to jest w prawdziwym życiu? No to posłuchajcie. Obudziłam się pewnego dnia rano i od razu czułam się jakoś inaczej, dziwniej. Nie umiem tego dookreślić. No po prostu czułam się inaczej. Wstałam i chciałam zjeść śniadanie. Nie, nie miałam ochoty na krew. Poszłam zjeść jajecznicę. A potem ją zwymiotowałam. Co było dalej? No więc zrobiło mi się słabo, więc postanowiłam się napić trochę wody. I znowu ją zwymiotowałam. To było naprawdę dziwne. Było mi słabo, niedobrze, czułam się rozkojarzona. Nie, nie wpadłam na to, żeby pójść na miasto szukać krwi. Położyłam się do łóżka i poszłam spać. I tak właśnie minął mój pierwszy dzień jako półwampira.